Witam Cię ciepło i serdecznie. Cieszę się, że się widzimy. Zastanawiałam się, jak mogę wesprzeć Cię w Twojej drodze. I postanowiłam, że podejmę temat realizacji celów i opowiedzieć Ci o tym, jaką musisz zapłacić cenę, aby mieć spełnione życie i osiągać swoje cele. Wiem, zabrzmiało bardzo mocno. <laughs> Powtórzę, tak, musisz zapłacić konkretną cenę, aby zrealizować swoje cele i aby mieć spełnione życie. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu pod tytułem Uwolnij Ptaka. Witam Cię w ciepłej przestrzeni dla kobiet, które otwierają się na prawdziwe spełnienie, na miłość własną i na samoskuteczność. Tak jak powiedziałam, dzisiaj opowiem Ci o tym, jaką musisz zapłacić cenę, aby mieć spełnione życie. Opowiem Ci o Twojej arenie życia i czym ona jest. Opowiem Ci o tym, co musisz zrobić, aby być kuloodporną i aby być przy sobie. Dzisiejszym spotkaniem chcę dodać Ci siłę i być przy Tobie w tym odcinku drogi, w którym mogę Cię wesprzeć. Usiądź wygodnie i posłuchaj. Jeśli się jeszcze nie znamy, ja nazywam się Beata Jurasz, jestem psychopedagogiem, coachem, autorką książek. Jestem także w trakcie Międzynarodowej Szkoły Psychoterapii. Cieszę się, że się widzimy. Wracając do naszego tematu, kiedy zadawałam pytanie kobietom, dlaczego nie udaje im się realizować ważnych dla nich celów, co jest tym powodem, to najczęściej odpowiadały, że są to ich błędne, niewspierające przekonania, że są niewystarczające, że są niegotowe, żeby coś zrobić, że są albo za młode, albo za stare, nawet takie odpowiedzi padały. Ale też padały odpowiedzi, że blokują je wcześniejsze doświadczenia. A to na przykład firma, która odniosła, nie odniosła sukcesu, a to na przykład jakaś sytuacja krytyczna w miejscu pracy, trudna sytuacja, jakieś trudności w relacjach, w małżeństwie. Więc to różne doświadczenia, które, które miały, które w jakimś stopniu wpływały właśnie na to, jak widziały swoje życie teraz. Ja opowiem Ci o innym powodzie, który jest kluczowy, który blokuje Cię właśnie przed, przed tym, abyś mogła wieść spełnione życie.
Kiedy e, czytałam kilka lat temu badania, czego najbardziej boją się ludzie, to oczywiście w pierwszej kolejności pojawiła się odpowiedź, że boją się śmierci. Ale w drugiej kolejności pojawiło się to, że boją się być widoczni. Pytanie teraz do ciebie, co w tobie wywołuje właśnie słowo widoczność? Kiedy odpowiesz sobie na pytanie, czy lubisz być widoczna? Czy ukrywasz się w niektórych sytuacjach? W jakich sytuacjach ukrywasz swoją autentyczność? I kiedy też pomyślałam o tym, że ta widoczność jest niesamowita, bo być może też tak masz, że pomimo swoich osiągnięć i sukcesów boisz się być widoczna. Mamy tak, że ewolucyjnie my chcemy być bardzo lubiane i boimy się odrzucenia. W dzisiejszych czasach też tak naprawdę wielu boi się być um, właśnie autentycznymi. Um, nie jesteśmy kuloodporni. Um, mamy wyuczone schematy wielokrotnie. Może ty masz wyuczone schematy, które ciebie chronią. I to jest w porządku. Dzisiaj powiem ci, że możesz zrobić coś inaczej, bo właśnie te, te schematy nas blokują. I to jest niesamowite, że kiedy jesteśmy autentyczne, kiedy jesteś autentyczna, to jesteś, to jesteś zrelaksowana, jesteś, jesteś przy swoich marzeniach, jesteś przy swoich celach, jesteś przy swoich wartościach. Wybierasz ludzi, którzy cię wspierają i unikasz tych, którzy są dla ciebie obciążający, którzy są toksyczni. I to przychodzi z łatwością. Niemniej jednak bardzo boimy się takiego odrzucenia. Nie chcemy czuć bólu odrzucenia właśnie i nie mamy często strategii, jak sobie z tym radzić. Z tego powodu siebie chronimy. No i pewnie teraz zadasz sobie takie pytanie być może, co ma wspólnego widoczność z tym, że chcesz odnieść sukces, chcesz być um, spełnioną kobietą?
Jak sobie wyobrazisz drzewo, które, które wyrasta ponad ziemią, to na początku ono jest mało widoczne, ale kiedy staje się coraz większe, daje coraz więcej światła i cienia. I tak samo ty, kiedy masz coraz więcej sukcesu, tym bardziej widoczna się stajesz. I to, co jest ważne w tym, to to, że kiedy stajesz się widoczna, to uwaga, musisz być gotowa na to, że inni ludzie będą mieli na twój temat jakąś opinię. Powtórzę jeszcze raz. Kiedy jesteś widoczna, ludzie będą mieli jakąś opinię na twój temat. I pytanie, czy jesteś na to gotowa? Pamiętam historię z mojego życia. Kiedy napisałam moją pierwszą książkę pod tytułem Uwolnij Ptaka. Taki sam tytuł nosi ten podcast. To i oczywiście jest ta sama intencja. Ja bardzo chciałam wesprzeć kobiety w drodze. Chciałam je zainspirować, chciałam je a, umocnić, dodawać im impulsy do drobnych zmian, które zmieniają zupełnie życie. To był też taki impuls od kobiet, które mówiły o tym, że co ja zrobię, kiedy właśnie czy po warsztatach, czy po różnych spotkaniach nie będzie ciebie obok, jak mogę czerpać siłę um, z siebie, od siebie. Więc ta książka właśnie była um, taką odpowiedzią na tę prośbę. I pamiętam, że napisałam ją z radością. Um, ten tytuł był um, bardzo dla mnie ważny, był metaforą właśnie uwolnienia tych różnych przekonań, różnych schematów działania, które e, odcinały mnie od spełnionego życia. To było bardzo, bardzo emocjonalne dla mnie um, napisanie tej książki i ten tytuł był dla mnie właśnie taki bardzo wymowny. I pamiętam, że ta energia, ta, ta radość, która płynęła z napisania tej książki, to później, kiedy ją um, oddawałam do recenzji, to pamiętam, jak, jak się bardzo denerwowałam, bo wiedziałam, że wróci informacja zwrotna, o którą poprosiłam. Um, bałam się tego, jak zostanie ona odebrana. E, I oczywiście te informacje były niesamowicie pozytywne, bardzo budujące i potwierdzające słuszność tego, że tą książkę w ogóle napisałam. I taka sama była reakcja wszystkich czytelniczek. A przepraszam, była taka jedna, była jedna opinia, która mnie bardzo <laughs> zaskoczyła. Na początku byłam um, bardzo taka właśnie zaskoczona to, to, tą odpowiedzią. Pamiętam, jak zadzwoniła do mnie jedna z czytelniczek i powiedziała, że że ma dla mnie ważną informację na temat mojej książki i że ja powinnam ją poinformować wcześniej, że tak się wydarzy. I to napięcie rosło w tej rozmowie telefonicznej. Ja zupełnie nie wiedziałam, co ona chce do mnie powiedzieć. I pamiętam, że, <laughs> że ona ją chciałaby jakby tak trochę zareklamować um, i powiedziała, że, <clears throat> że ona po prostu nie spała przez całą noc przez tę książkę. No i znowu to napięcie <laughs> rosło. Ale nie spała dlatego, że ta książka była tak wciągająca, że ona ją po prostu przeczytała przez, przez całą noc um, i za nią na końcu podziękowała, ale to było takie właśnie niesamowite um, doświadczenie. Natomiast wszystkie czytelniczki oczywiście z dużą wdzięcznością przyjęły, przyjęły tę książkę i też wiem, że do niej wra- wra- wracacie. I to jest też takie dla mnie niesamowite, że, że taką wartość ona wnosi do, do życia nadal. Natomiast to, co było z drugiej strony, to mnie zupełnie zaskoczyło i tego nie mogłam zaplanować, nie mogłam tego przewidzieć. Pamiętam, że kiedy ta książka się właśnie pojawiła na rynku, kiedy dochodziło do, do różnych spotkań w różnych miejscach z kobietami, z tą książką, to równocześnie w sieci pojawiły się bardzo negatywne komentarze, opinie na temat mojej książki od osób, które jej po pierwsze nie widziały, nie czytały, nie znały mnie, nie znały mojej intencji, nie wiedziały, o czym jest książka. Pamiętam, że zostałam mocno, właściwie zhejtowana, to trzeba powiedzieć, w grupie, w której było kilkaset tysięcy użytkowników. <laughs> To było mocne doświadczenie, w którym no, padło bardzo dużo negatywnych informacji, um, wielokrotnie od mężczyzn, którzy ten tytuł potraktowali w sposób bardzo, no taki, tak trochę dziecinnie, tak? Ja, ja w ogóle byłam zaskoczona tym, bo, bo była w tym zupełnie inna, inna głębia, którą chciałam przekazać. I tych informacji było tak bardzo dużo, że na początku ja nie wiedziałam, co z tym zrobić. Na kilku blogach też pojawiła się informacja na temat właśnie um, no, no tego tytułu, tego, że to bez sensu <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Um, I gdybym odpowiadała na te wszystkie komentarze, to pewnie do dzisiaj bym <laughs> była zajęta tym odpowiadaniem. I oczywiście to zabolało. I miałam taką intencję, żeby to w jakiś sensie prostować, wyjaśniać, <laughs> że jest inaczej, że to nie o to chodzi. Ale zdałam sobie sprawę, że, że to zupełnie nie ma sensu. I oczywiście w tych opiniach od innych ludzi piękne jest to, że kiedy inne kobiety dziękowały za tę książkę, to, to, to bardzo wspierające. Ale ja dzisiaj mogę podziękować tym <laughs> wszystkim, którzy mnie krytykowali, bo dzięki temu doświadczeniu ja się wzmocniłam. I o tym właśnie dzisiaj chcę, um, chcę powiedzieć też, że kiedy jesteś autentyczna, kiedy otwierasz się właśnie na tą opinię, kiedy jesteś widoczna, to otwierasz się zarazem na te zranienia. Jesteś wtedy bardzo odkryta, um, pokazujesz siebie i autentyczność z tym się wiąże, że um, właśnie potrzebujesz się otworzyć na zranienia. I kiedy zobaczysz, że właśnie, że te negatywne reakcje innych ludzi tak naprawdę triggerują twoje cienie, tam, gdzie chcesz być jeszcze zauważona, gdzie chcesz być kochana, to tak naprawdę pokazuje te miejsca, które potrzebują właśnie być zauważone. I kiedy pozwolisz sobie na to, aby to poczuć, żeby poczuć ten ból, poczuć ten ból odrzucenia, krytyki, kiedy pozwolisz sobie na to, aby właśnie w widoczności swojej, w autentyczności, w byciu przy sobie, przyjąć tą krytykę być może, to wtedy to wszystko odchodzi. Kiedy bez takiego emocjonalnego wejścia w ten kanał, tego, że jesteś właśnie zraniona, to wtedy to wszystko traci swoją moc. I co zostaje? Zostajesz ty. Najpiękniejsza ty w swojej czystej formie, w postaci, ze swoimi wartościami. I oczywiście brzmi, brzmi może tak um, ciężko na początku um, i tak trochę jest. Ale jeśli chcesz właśnie stanąć po swojej stronie, chcesz być spełnioną kobietą, to ta widoczność jest bardzo, bardzo ważna. I uwierz mi, byłam w tych miejscach, gdzie bolało, ale potem po drugiej stronie jest ta wolność, która na ciebie czeka. Wolność i ty. Ty w pięknej właśnie postaci. Teraz opowiem ci um, o tym, że ta widoczność jest powiązana z tym, na jakiej arenie życia aktualnie jesteś. I ta arena życia to jest to, gdzie w tym momencie właśnie jesteś. Arena brzmi um, tak właśnie bardzo górnolotnie, ale ja rozumiem arenę życia jako tą moją przestrzeń, w której funkcjonuję, która jest dla mnie ważna, ale ja jestem najważniejsza i ty jesteś najważniejsza w swoim życiu. I to są twoje, twoje areny, które wybierasz i ja wybieram swoje areny.
I to, co jest ważne, to opowiem Ci teraz o takich trzech grupach, które przy tej arenie życia się gromadzą. Taka największa grupa ludzi to jest grupa ludzi, która siedzi na widowni. Siedzi na widowni i czeka na twój błąd. Śmieje się um, i obserwuje. I karmi się właśnie twoimi błędami. I to jedyne, co tracą, i właściwie to, co jest najważniejsze, to tracą swoje życie, bo są skupieni na życiu innych ludzi, którzy tak naprawdę wybierają siebie. I ta grupa jest bardzo duża. Druga grupa ludzi to jest taka grupa, która ma mnóstwo pomysłów, co chciałaby zrobić, ale czeka. Czeka, aż ktoś tą arenę im udostępni, aż ktoś ich wepchnie na tą arenę, na tą scenę życia. I czekają, aż coś się wydarzy. To jest też dość duża grupa ludzi. I ta najmniejsza grupa ludzi niestety to jest ta grupa, która wie, że życie moje, twoje jest najcenniejsze i wybierają wejście na tą scenę. Wybierają działanie, wybierają swoje najważniejsze obszary w swoim życiu. I to może być rozmowa z przyjacielem, w której pozwolisz sobie na autentyczność, rozmowę o tym, co ciebie boli, o tym, co cię cieszy, um, rozmowę o trudnych rzeczach, które wymagają konfrontacji być może, o których się nie mówi na co dzień ze wszystkimi. I to jest takie niesamowite, że właśnie w danym momencie to będzie twoja arena życia, bo to jest twój przyjaciel, to są twoje perspektywy na różne obszary twojego życia. Może tą areną będzie twoje małżeństwo, twoja rodzina. Być może to będzie twoje miejsce pracy, w którym będziesz chciała być autentyczna. I ważne jest to, aby sobie odpowiedzieć właśnie, jaką ty arenę wybierasz, co jest dla ciebie ważne. Być może um, to będzie napisanie czegoś w internecie, stworzenie przestrzeni, w której będziesz się dzieliła swoją perspektywą na życie, to jak coś widzisz. I dzięki temu dodasz odwagi tym, którzy czekali, aby wypowiedzieć swoje zdanie. I powiedzą, chcę grać z tobą na tej scenie. Też tak myślę, też tak czuję, chcę być przy tobie, chcę być z tobą. I dasz ten impuls do działania.
Być może to będzie impuls przy śniadaniu z twoją rodziną, gdzie powiesz, że dzisiaj chcesz żyć inaczej. Że na przykład będziesz spędzać więcej czasu razem, chcesz zaplanować jakieś działania, chcesz zaplanować um, wspólny czas. Być może wypowiesz w miejscu pracy, że od dzisiaj chcesz zmienić kontakty w, w twoim zespole na bardziej wspierające i że chcesz już zrezygnować z krytycznych uwag za plecami innych kolegów czy koleżanek w miejscu pracy. I ważne jest to, abyś właśnie zadała sobie pytanie, czy jesteś gotowa na to, aby być widoczną? Czy jesteś gotowa na to, że inni będą mieli jakąś opinię na twój temat? I abyś sobie właśnie odpowiedziała, co jest twoją areną życia dzisiaj. I wiem, że na początku, kiedy podejmiesz świadomie działania, kiedy się otworzysz na to, to twoje działania być może będą śmieszne, być może będą zabawne, a może popełnisz mnóstwo błędów. Będziesz tak, jakbyś była naga w pewien sposób, bo będziesz robiła coś pierwszy raz. I to jest w porządku. I to jest niesamowite, że kiedy właśnie dasz sobie uznanie dla siebie samej, dla tego, jak wyjątkowa jesteś, to ten wybór areny, wybór siebie będzie pięknym wyborem, który będzie ciebie wzmacniał. I oczywiście, że ta cena jest do zapłacenia, ale na pewno warto ją zapłacić. Tym dzisiejszym spotkaniem chcę dodać ci odwagi do tego, abyś świadomie wybrała swoją arenę życia i abyś wybrała widoczność, bo świat na ciebie czeka, ja na ciebie czekam, abyś pozwoliła sobie właśnie na to, aby być, aby być sobą, aby być autentyczną. I czekam na informacje z twojej areny życia. Cokolwiek wybierzesz, daj mi proszę znać, co zabierasz z tego spotkania. Czekam też na informacje od ciebie, jak mogę cię wesprzeć w twojej drodze, czego potrzebujesz, czym się cieszysz, co cię martwi, co jest dla ciebie trudne. To jest nasza wspólna przestrzeń, tworzymy ją razem. Daj mi proszę znać. Udostępnij też ten film innym ważnym dla ciebie kobietom, aby mogły świadomie wybrać arenę swojego życia i aby mogły mieć spełnione życie. Na pewno będą wdzięczne.
Ja Ciebie mocno przytulam do serca. Cieszę się na każdy, każdy komentarz z Twojej strony. Dbaj o siebie. Ukochaj siebie. Ja ukochuję Ciebie. Do zobaczenia w następną środę.